Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym felietonie na Chłopski Rozum.
Miło mi.
Mnie również. Dzisiejszym tematem, już tak trochę po Barbórce, będzie Jastrzębska Spółka Węglowa i właśnie Barbórka. I
A ja bym tu powiedziała, że tak bardziej chyba górnictwo.
tak, górnictwo, Barbórka, ale tak, na przykładzie JSW.
I na przykładzie JSW SA.
Tak. Jastrzębska Spółka Węglowa zdecydowała, że tegoroczna świąteczna Barbórka zostanie wypłacona tylko w wysokości 30% należnej kwoty.
Tak.
Tak na dzień dobry. Co oczywiście górnikom się bardzo nie spodobało.
No Barbórka zazwyczaj była dość hucznym świętem.
Hucznym świętem.
Przy tego górnicy mają to jakąś dodatkową 13, 14, nie wiem do ilu mam dojść, do 20?
Tak. Tak, 14 do 14, do 14.
Nie, dobrze, to do 14. Więc mają rok 14-miesięczny.
Tak, tak. No i tutaj z tej 13, 14 dostali tylko 30% kwoty. No oni sobie to premiowo tak wyliczyli, pod koniec dostają właśnie te premie. No i tu dostają 30% akurat w Jastrzębiu.
Mhm.
Dla wielu górników i pracowników oznacza to utratę znacznej części dodatku, często liczonego jako równowartość albo półtorakrotność miesięcznej pensji.
Czyli tak jakby jeszcze 15 pensja.
No powiedzmy.
Mhm, dobra, liczymy dalej.
W odpowiedzi związki zawodowe część z nich wszczęła spór zbiorowy, no czyli był strajk. Twierdzą, że decyzja została podjęta jednostronnie, bez uzgodnienia ze stroną społeczną, co narusza wcześniejsze porozumienia.
No faktycznie, mnie nikt nie pytał. Strony społecznej.
Ale ty nie jesteś górnikiem. Czyli co?
Ale to ma być strona społeczna.
Czyli myślisz, że co? Urzędnik się zapyta, hej, bierzemy obcinamy górnikom premię, okej czy nie okej? Na tej zasadzie?
Zważywszy na ostatnie dofinansowania do JSW czy do innych spółek węglowych, warto byłoby się zastanowić może.
<clears throat> Może. Ale to będzie za chwilę. To będzie za chwilę.
Tak.
Związkowcy ostrzegają, że to może być dopiero początek. Obawiają się, że kolejne elementy wynagrodzenia, jak na przykład deputaty, trzynastki czy czternastki pensji, też mogą być zagrożone. Czyli to, co mówiliśmy chwilę temu. No,
Wiesz, że mi nikt nigdy nie wypłacał 13, 14, ani Barbórki, ani architektki, ani urzędniczki, żadnych innych takich dodatków.
bo nie byłaś w górnictwie nigdy.
Ach. No fakt faktem, bycie górnikiem tam gdzieś w tych kopalniach na przykład węglowych jest ciężkie, bo to kończy się z pylicą płuc najczęściej. No, jest to ciężkie.
Mhm. Albo z głuchotą.
No. No tak, to jest ciężka praca, ja tu przyznaję rację. Niemniej nie każdy zatrudniony w kopalni zjeżdża na dół.
No tak, no siedzą na powierzchni w biurach i tam dostajesz też trzynastkę, czternastkę, bo niby jesteś górnikiem.
Tak,
Skoro pracujesz na terenie kopalni, to z automatu jesteś górnikiem.
no chciałabym zauważyć, że górnictwo teraz przez ten cały Zielony Ład, przepraszam, wchodzi w tą tak zwaną odnawialną energię i co?
Mhm.
Ten, co kładzie fotowoltaikę, też ma trzynastkę, czternastkę?
No nie, bo to już jest ekologicznie i on nie jest górnikiem.
Ale oni są zatrudnieni w firmach węglowych.
Ale paradoks się zrobił. Proszę Państwa, <laughs> mamy paradoks.
Tak. Przecież te spółki inwestują teraz. Kopalnie inwestują w odnawialne źródła energii, więc tutaj
No. Czyli co, kopalnia, która wydobywa węgiel, jest ogrzewana przez ten węgiel, montuje sobie panele fotowoltaiczne, żeby być bardziej eko.
tak. Znaczy, tu muszę przyznać, że z informacji, które znalazłam, rzeczywiście JSW jest bardzo ekologiczną firmą, bo oni odsalają wodę przed zrzuceniem jej do Odry.
Dużo kopalń tak robi. Jeszcze odpompowują te wody.
I tak.
Na przykład może teraz tak u nas regionalnie, po jeziorze chyba to się nazywa Olkuskie, gdzie po kopalni teraz ta woda zaczęła wylewać, skoro pompy są wyłączone.
Och.
I mamy teraz fajne jeziorko w okolicy.
Tak, to jest ta cała obwodnica, co zalało, tak?
Na tej tak, nową obwodnicę olkuską nam zalało.
Tak, no właśnie.
Czy tam...
Tak, no.
Tak.
Mhm. Tak, mamy dodatkowe jezioro.
Kopalnie właśnie dbają o to, żeby woda się nie wylewała nam na podwórka, jeżeli mieszkamy na terenach tych kopalnianych. No wiadomo, tam jakieś tąpnięcia, czy tam osuwiska ziemi, no to przy kopalniach tutaj na Śląsku powiedzmy, to jest klasyk.
Tak, to się zdarza.
Także do tego już ludzie pewnie są przyzwyczajeni. No ale skoro rząd wjeżdża w górników już po raz kolejny, może to nie jest to samo co w roku 2008 chyba, albo 12.
Myślę, że rząd wjeżdża w górników co paręnaście lat i zaraz o tym opowiem, ale jeszcze rzeczywiście dokończę.
Tak. W górników, rolników najczęściej.
Tak, to...
Tak sobie wybierają. W tym roku górnicy, za 2 lata <laughs> rolnicy.
Tak.
No i jakby nie patrzeć, to tak wychodzi.
No.
Co parę lat.
Obojętnie kto rządzi, czy PiS rządzi, czy PO, czy nawet SLD, bo jeszcze za ich rządów było dokładnie to samo, ale to za chwilę.
Czy Platforma? No. No tak, wracając do Barbórki i do premii barbórkowej. Dla wielu górników Barbórka to nie jest ekstrawagancja, lecz element, na który liczyli. Skrócenie jej do 30% to jak niespodziewana nagła obniżka pensji. I to w momencie, gdy kopalnia i tak daje z siebie maksimum. To sygnał, że sposób traktowania pracowników się zmienia. Według górników.
Mhm.
Chociaż chwilę temu sprawdzaliśmy właśnie Coś mnie sprawdzać chwilę temu. Wartość chyba.
Tak, wartość akcji.
Tak. Akcje i akcja właśnie Jastrzębskiej Spółki Węglowej. No i akcja leci na łeb, na szyję tak trochę powoli.
Tutaj są wykresy.
Gdzieś chyba będzie najprawdopodobniej jeszcze link do tego.
2012-2025 to są, możecie sobie Państwo sprawdzić na internecie, tutaj sobie wydrukowaliśmy.
Wystarczy sobie wpisać giełda JSW w wyszukiwarce i teraz mam podgląd na żywo, że szybuje nam to w dół.
Tak. Mhm.
No teraz w tym momencie spadło 22,36, a było 22,50 na początku nagrania.
Znowu spadło.
Także leci ciekawie. Kto płaci za błędy zarządu odnośnie finansów?
Kto płaci? A, tu jest bardzo ciekawy temat, bo
To właśnie oddaję Ci pałeczkę w tej sprawie.
chciałabym poruszyć takie, to się ładnie nazywa janosikowe, ale ja bym tego nie nazwała janosikowe, nie nazwałabym tego
To tak góralsko.
nawet, jak się nazywał ten w Anglii, co zabierał bogatym, dawał biednym.
Robin Hood?
Tak, nawet takiego bym nie nazwała. Nazwałabym to odbieraniem pieniędzy tym, którzy umieją zarządzać, a oddawanie nie wiem komu właściwie. Bo dopiero ustawa z 16 sierpnia 2023 o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących ochronie odbiorców energii elektrycznej w 2023 roku w związku z sytuacją na rynku energii elektrycznej oraz niektórych innych ustaw. Prezydent podpisał, wtedy jeszcze przez prezydenta RP 21 sierpnia 2023. To było tak zwane, kończyło te zyski nadzwyczajne tak zwane. O co chodziło? Tak w skrócie. Chodzi o to, że jeżeli spółka dobrze zarabia, to skłaci tak zwaną składkę solidarnościową, a JSW płaciło jej strasznie dużo. Problem polegał na tym, że jeżeli spółka funkcjonowała dobrze i w tym momencie ta, rząd specjalną ustawą zabierał jej te nadmiarowe zyski i przeznaczał, właściwie to nie wiadomo na co, bo nie wiem.
Na siebie.
Jeżeli ktoś wie, to proszę o komentarz. W 2022 JSW nie wypłaciło dywidendy, a to była spółka dywidendowa, która normalnie z tym wszystkim inwestorom mniejszościowym wypłacała. To tylko dodam, że JSW większościowym udziałowcem jest Skarb Państwa i właśnie dzięki temu on może najwięcej czerpać zysku.
Chyba teraz już nie czerpię tego zysku, skoro idą dywidendy w dół.
Tak. No nie, to nie są dywidendy w dół, dywidend w ogóle nie ma teraz, to były kursy akcji.
Mhm. Mhm.
I to było bardzo niefajne, ponieważ wtedy też był zysk i ten zysk został przeznaczony na różne dodatki dla pracowników i to były nagroda motywacyjna od 7,5 do 11 tysięcy złotych.
No, czyli prawie druga wypłata.
Więc tak, więc dość ciekawa polityka firmy.
Natomiast no teraz jest też jakieś takie duże informacje, że tam zarząd się zmienił. Nie sprawdzałam tej informacji, przyznaję się do tego. Natomiast, że się zmienił zarząd, no i idzie to jeszcze tam to, no jako tako działa, tak?
Jako tako.
No dużą spółką ciężko się zarządza. Ale ja bym tu bardziej uderzyła w tą politykę wygaszania naszych kopalń, która idzie niestety z Unii, która nakazuje nam przejście na tą zieloną energię.
Mhm. Bo Unia każe.
Unia każe, to sługa musi, tak? Nie musi.
Proponuję w takim razie, skoro Unia każe zrobić coś takiego chyba jak ma Litwa, Słowacja, coś tego typu, że mają tam w konstytucji zapisane, że konstytucja kraju jest ponad konstytucją i rozporządzeniami unijnymi.
Tak, że polityka państwa jest ponad różnymi innymi porozumieniami.
Tak.
I no, jest problem, bo to, popatrz, w tym momencie mamy tak, że mamy premiera pro i ten tak, który, no może nie antypro, ale takiego bardziej propolskiego, myślę.
My tego chyba nie mamy. Tak. Prezydenta antypro.
Ja bym to tak nazwała.
No, o to chodzi.
No i mam taką nieciekawą sytuację w sumie w Polsce i to się odbija na naszej giełdzie. Warto też zwrócić uwagę, że nasza giełda jest giełdą bardzo młodą.
Tak.
To nie jest giełda amerykańska, która działa już ponad 100 lat.
Tylko 40 jakoś?
90.
Od 90 któregoś, no to powiedzmy te 30 parę lat, 30-40 prawie.
Tak. Tak. I jest giełdą małą i jest giełdą prawie całkowicie zależną od decyzji polityków. A decyzje polityków są tak, no polityków Unii Polskiej.
I Unii. <laughs> Tak.
W każdym razie, jeżeli ktoś podejmie jakąś decyzję, nie jest to długoterminowe, jest to takie na chybcika u nas robione. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście. U nas wszystko jest robione na chybcika. I to powoduje tak, a nie inne właśnie rzeczy.
Czyli takie plany czteroletnie.
Nie ma czegoś takiego. U nas nie ma.
Już. <laughs> Już nie ma.
U nas jest plan, jakoś będzie.
No, kres dykty.
Jakoś będzie. No i mamy takie właśnie perełki później, jak ta biedna firma, która no ledwo ciągnie w tym momencie chyba. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze ciągnie.
I
<laughs> Mam nadzieję.
nie tylko JSW, ale całe górnictwo i firmy ogólnogórnicze stoją dziś pod znakiem zapytania.
No, Zielony Ład.
Jeśli Solidarność, przyzwoitość i zwykła lojalność wobec pracowników łatwo może być złamana, co dalej, gdy kryzys pogłębi się dalej? Ludzie muszą być czujni wtedy.
Ludzie zawsze muszą być czujni, a najbardziej muszą być czujni przy urnie wyborczej.
No. Głównie wtedy.
Tak.
Czyli co, jeżeli teraz Jastrzębska Spółka dalej będzie lecieć na łeb na szyję, to górnicy pewnie znowu zaczną protestować.
I tak, tutaj pojawi...
Znowu będą problemy, tak jak zarządów ostatnio głośnych Ewy Kopacz z pacyfikacją górników.
Tak.
I tu się może zdarzyć dokładnie to samo. Tak już wróżąc fusów, jest szansa.
Pożyjemy, zobaczymy.
A chciałbyś coś powiedzieć na temat tego, że jak likwidujemy nam kopalnie, to też górnicy dostają różne preferencyjne tutaj zapomogi? Bo są likwidowane kopalnie.
No.
No i teraz jest tak, że mają dostać tam 170 tysięcy i jakieś tam pensje przez 5 lat.
Mhm.
No ja bym chciała być górnikiem w takich warunkach.
Niby uczciwe.
Nikt mi nigdy przez 5 lat nie płacił po wyrzuceniu z pracy.
No.
Przepraszam, po zwolnieniu z pracy.
To się tak ładnie teraz nazywa. Samodzielne wystąpienie.
<laughs> Rozwiązanie umowy. W każdym bądź razie ja bym chciała tylko przypomnieć tym, którzy jeszcze pamiętają, a ci, którzy nie pamiętają, to chciałabym powiedzieć, że w latach 90.
Mhm.
identyczna sytuacja była z wygaszaniem kopalń. Górnicy dostali gigantyczne odprawy wtedy. I niestety te gigantyczne odprawy doprowadziły do wielkich tragedii, bo ludzie, którzy pracowali na etaty, nagle zostali rzuceni na głęboką wodę w miejscu, gdzie były tylko kopalnie, nie było nic więcej, tak? Oni nie znali się na wolnym rynku, nie wiedzieli, co mają robić, czym się zajmowali górnicy wtedy. No, wystarczy poczytać.
Tak.
Ja te czasy niestety pamiętam i było o tym głośno, że wydawali pieniądze na telewizory. No, telewizor, wiadomo, traci na wartości z każdym dniem po zakupie.
Mhm.
Próbowali działalności gospodarcze otwierać, niektórym się udało, innym niestety nie. No bo tak jak mówię, przejście z etatu na działalność gospodarczą jest bardzo ciężkie i mówię to z własnego doświadczenia.
Tak. Sam po sobie już to zaczynam widzieć powoli.
Tak. Jest to całkowicie inny sposób myślenia i prowadzenia i zarabiania.
I reagowania na różne sytuacje, no bo tu pracujemy od do i mamy wszystko gdzieś, a tutaj zaraz ktoś zadzwoni, tutaj coś się wysypało, tutaj wykombinuj jeszcze 3-4 różne plany alternatywne.
Tak. I jeszcze wszystko musisz sobie sam policzyć, i jeszcze jak się pomylisz, to masz problem.
A dlaczego tu wyszło 3, a nie 4?
<laughs> No właśnie.
I tym działalnościowym, matematycznym akcentem kończymy dzisiejszy felieton. Zapraszamy Was do naszych przeszłych, do naszych przyszłych, do żartów poważnych, mniej poważnych i widzimy się w czwartek.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.